Cześć, witajcie w kolejnym Telegramie, czyli playowej pigule informacyjnej, w której podsumowujemy najciekawsze wiadomości growe mijającego tygodnia. Pamiętajcie, że dziś pierwszego kwietnia, więc nie wszystko, co powiemy, należy brać śmiertelnie poważnie. W sieci pojawił się solidny fragment gameplayu z nadchodzącego pogromcy serii G T A, czyli Saints Row the Third. Jednocześnie poznaliśmy przybliżoną datę premiery gry. W sklepach powinna pojawić się w okolicach Gwiazdki. Teraz rzućcie okiem na to, jak prezentuje się rozgrywka. Tylko przypadkiem nie mrugnijcie, żeby nie przegapić. Twórcy nadchodzącej wielkimi krokami gry na motywach Parku Jurajskiego przykładają ogromną wagę do tego, by gra była maksymalnie zgodna z filmowym oryginałem.
For this game, more so than any Jurassic Park game that has come we want to recreate the feel of the film in tone, character, and certainly in uh, on dinosaurs and what some of the things about animals the There is a new threat in the park, a new dinosaur that nobody's ever seen before.
Dali temu wyraz w filmiku z produkcji, w którym słyszymy o tym, jak to ekipa tworząca grę spotyka się z paleontologami, współpracuje z ludźmi dziergającymi wcześniej przy filmie i wprowadza do gry nieznany z wielkiego ekranu gatunek dinozaurów o świecących w ciemności oczkach, których ugryzienie powoduje u ofiary halucynacje.
The new dinosaur that we're Area kind of knowing that there's something out there that's just confusion and hallucination.
Mnie już chyba taki jeden ugryzł, bo mam wrażenie, że goście sami sobie przeczą.
This paralytic venom doesn't outright kill you. It makes you
Znamy już prawdziwy powód przesunięcia premiery gry Afterfall Insanity na koniec tego roku. Studio Nicolas Games pracuje bowiem nad kolejnym projektem z akcją osadzoną w swoim postnuklearnym uniwersum. Mowa o Afterfall Angry Bears. Nowa produkcja będzie grą akcji z widokiem zza rogów na plecach, a zmierzymy się w niej z krwiożerczymi miśkami o świecących ślepiach. Yy, ciekawe, czy to te same co w Parku Jurajskim. Wiemy już, dlaczego wymagania sprzętowe Wiedźmina dwa są tak horrendalnie wysokie. Geralt przestaje być priorytetem dla studia Red, które teraz w pocie czoła pracuje nad zupełnie nowym projektem. Mowa o grze Bard, Królowe w opałach, która zaoferować ma znikomą ilość fabuły, dwadzieścia startowych dodatków D L C, w tym różowe banjo, tryb autoplay, dzięki któremu przejdzie się sama nie obciążając gracza, oraz możliwość nawalania się mandoliną. Gra będzie dostępna w sklepach, jak się zrobi. Co może nastąpić nieprędko, bo pierwszy trailer produkcji zdradza, że Redom po raz kolejny zdechła lodówka. Żeby tylko jogurty im się nie popsuły, bo przecież na dworze robi się coraz cieplej. Do polskich sklepów trafiła wreszcie kolejna odsłona wyścigowej serii Need for Speed bez Need for Speed w tytule, czyli Shift dwa Unleashed. Główne feature'y tej części to przede wszystkim nowa kamera z wnętrza kasku kierowcy, która zdrowo nas wytrzęsie, i możliwość rozwalenia drogiej bryki przy jeździe po ciemku. Czeka nas też mnóstwo driftu, nieco gorących panienek na mecie, a także rozbudowany system Autolog, dzięki któremu wszyscy znajomi błyskawicznie dowiedzą się o tym, że właśnie przydzwoniliśmy w drzewo.
W tym tygodniu rozpoczyna się także wzmożona ofensywa symulatorów czegokolwiek, co brzmi wystarczająco dziwnie. Za sprawą City Interactive do rodzimych sklepów trafiły już symulator lawety, symulator cysterny, symulator śmieciarki, symulator maszyn burzacych i symulacja farmy.
Die Bomben werden gerammt.
Każda z gier kosztuje niecałe dwie dychy i z pewnością gwarantuje niezapomniane wrażenia. Kolejne <clears throat> hity już niebawem. Ciekawe, czy doczekamy się symulatora spłuczki. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy telegram. Do usłyszenia niebawem.